No i dawaj, zakłusuj sobie. Weź najpierw łydeczki, później wodzę nabierasz. I na kontakcie, tak jakbyś go chciał napchnąć na wędzidło. Nie cofaj ręki, żeby nabrać, tylko mocniej łydkami, tak? Żeby, żebyś czuł, że on ci się napycha na wędzidło. A ty go przytrzymaj, odpuść, przytrzymaj, odpuść, żeby, <clears throat> żebyś czuł, że on taki energiczny jest. No i zagalopowanie, pamiętasz, zewnętrzna łydka za popręg, a wewnętrzną sygnał do zagalopowania z ćwiczebnego kłusa. Tak? No i spróbuj sobie. No, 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 coś tam, coś tam. Nie puszczaj wodzy, Filip, nie puszczaj, bo on będzie przyspieszał w kłusie, wiesz? Spróbuj jeszcze raz, nie, nie denerwuj się. No, pięknie, pięknie, nie puszczaj zewnętrznej wodzy. Super. Kiara. Dobra, przejdź do kłusa, przejdź do kłusa.